Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego Paradiso, która miejsce miała wczoraj premiera, Szybkie 50, Morze Pieniędzy oraz Wielką Czarną Perłę. Dwa pewniaki to są właśnie Paradiso oraz Morze Pieniędzy, a zdrapki jeszcze nie zdrapane to Szybkie 57 sztuk i Czarna Perła, wkład 24 zł, a w Paradiso i Morzu Pieniędzy mamy łączny wkład 20 zł. Przechodzimy do drapania. Na sam początek Paradiso. Zdrapka się praktycznie nie zmieniła, ewentualnie troszeczkę kolorystycznie. Mamy 10 zł już w tej zdrapce, więc nie jest źle. Kupiłem dwie zdrapki, jedna okazała się przegrana, druga już jest na pewno wygrana. I mamy kostkę, którą w tym momencie dodrapuję, która tworzy 10 zł. No i co? Lecę dalej. Zobaczymy, czy dzisiaj coś się uda ciekawszego wydrapać. A mamy kapelusz. Czy jeszcze gdzieś mamy kapelusz? Mamy jeszcze w tym miejscu kapelusz. Więcej nie ma. Kolejny symbol to rybka. Rybka jest na pewno jedna tutaj. Więcej nie ma. Pozostało trzy symbole. Mamy parasol. Parasol jest tutaj, tutaj i więcej nie ma parasoli. A, zdrapka jest z numerem 10. Wziąłem jedynkę i dziesiątkę. Jedynka pusta, w dziesiątce coś jest. A kolejny symbol to symbol łodzi. Jedna łódź. I co więcej, łodzi chyba nie ma. <clears throat> Nie ma. Ostatnia szansa na powiększenie wygranej to jest mewa. Mewa jest w tym miejscu oraz w tym, więc nic więcej już nie powiększymy. Czyli dyszka jest, jeszcze kontrolne sprawdzimy dla pewności. 3 razy B, bo tutaj się nic nie zmieniło. Zdrapka na bok. Ja oczywiście wszystkim serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapki w górę. No i zachęcam tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali, do subskrypcji. A teraz mamy Morze Pieniędzy. I tutaj w drugiej linijce utworzyła nam się, pokazała się liczba 51, która występuje, ale mamy jeszcze dwa rządki całe do zdrapania. No i sprawdzam.
A mamy 45, które już nie występuje. 17. Obok 51. Tak, mamy 51, czyli już są dwie wygrane w tej zdrapce. 53. Nie ma. 47. Nie ma. A zdrapka jest z numerem 21. Tutaj już nie ma głównej wygranej. No ale jak się wygrało na więcej stówek, to jakie to ma znaczenie? Czy się wygra 1000 czy... Mamy 32. O, proszę, jest 32, czyli mamy już drugą liczbę. Dobra, może jeszcze coś się uda. A, jeszcze nie powiedziałem, tutaj szukamy kotwicy albo jakiegoś takiego kuferka. Kuferek daje wygraną, przypisaną do niego, no, przypisaną do niego wygraną, a kotwica dwukrotność tej wygranej. Dobra, mamy 35, czy jest 35? Nie ma. O, proszę, mamy kuferek. Właściwie skarb taki. I co tam daje? Tutaj się już coś odkryło. No to superowo. Mamy kolejną liczbę, to jest 42. I ostatnia już liczba. Trochę wolno drapię, ale takie moje tempo. Dobra, sprawdzam wygrane, jakie są. Pierwsza była liczba tutaj, która się pojawiła i tutaj mamy 10 zł. Kolejna była chyba tutaj, jak nie, to zaraz będziemy. To jest również 10 zł. Co tutaj jeszcze było? Się rozpraszam. 47 nie było, 45 nie było. 51 już było dwa razy. Dobra, sprawdzam kuferek. To jest 20 zł, czyli mamy już 40 zł. I ostatnią liczbą to było tutaj 32 i będzie 10 zł. No proszę bardzo, czyli mamy w morzu pieniędzy perełkę. 5 dyszek. Bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik. Dawno już nie miałem, a kontrolne to są... Już jest 1x na pewno. I jest drugi x. Także proszę, spójrzcie sobie jeszcze. Zdrapeczka Morze Pieniędzy. Także opłaca się nawet zdrapywać te zdrapki, które już nie ma głównych wygranych. No tak mówię, bo wygrałem, wiadomo. Dobra, to co? Szybkie 50. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Albo bonusa. Tutaj powinno się pokazać nam 50. Jeżeli jest 50, to mamy natychmiast wygraną, natychmiastową wygraną 50 zł. Dobra, sprawdzam. A co mamy? Dwójeczka.
50 tysięcy, 500 zł. Tu mamy 500 zł. O, dajcie jeszcze jeden. O, nie, to 50 zł. 100 zł. Tutaj mamy znowu 50 tysięcy. No, jeszcze dwie szanse. 50 zł i trzecie to jest dwójeczka, no ale jeszcze ten bonus zostaje. A w bonusie są dukaty, czyli to psu na budę. Dobra, kolejna z numerem 20, znaczy 9, a ta to była z numerem 7. W dwóch kolekturach kupowałem z samego rana przed pracą o 6:30. A mamy dwie pięćdziesiątki, zapowiada się fajnie. 4 złote. Znowu 50 tysięcy. 2 złote. 500 złotych. 100. No i znowu, i tutaj co mamy jeszcze? I 100 złotych. Czyli szukamy, pozostaje nam bonus. No w ogóle tabela tu jest bardzo uboga. 6 stopni, 2, 4, 50, 100, 500 złotych i 50 tysięcy. Także. A mamy worek. Pusty worek. I znowu szybkie. I co mamy? 500 złotych, 50 tysięcy, 100 złotych. Następnie mamy 2 złote, 100 złotych, 4 złote, 500, 50, no i 50, no ale to wiadomo, zostaje tylko bonus. Co tam w bonusie? A w bonusie diament. Pewnie na paczkę jest jedna 50 albo dwie. Nie sądzę, żeby było więcej. Dobra, kolejna zdrapka z numerem pierwszym. I co mamy? Czwóreczkę. 50 zł. 50 zł. Czwóreczkę. 500. 50 tysięcy. 100 zł. 500 i 100 zł, czyli zdrapka prawie że przegrana, bo musiało tutaj być 50, a mamy diamenty. Na bok zostały jeszcze trzy takie piękne, superowe zdrapki.
50 tysięcy, 2 złote, 2 złote, może będzie chociaż 2 złote, a może 50 tysięcy, no jasne, jak sobie narysujesz. Już się V otworzyło, no ale to nie wiadomo co to właściwie jedno V to nic nie zmienia, nie pokazuje, że ten. Dobra, czyli tutaj nie ma nic i bonus to jest dukaty, śmietnik, jedna pójdzie do szuflady do kolekcji. Kolejna zdrapka z numerem 24. Co tutaj mamy? 500 zł, 4 zł, 2 zł, znowu 4 zł, 500 zł. A to pani co mi podaje te zdrapki, powiem szczerze, ja u niej nie mam żadnego szczęścia, żeby cokolwiek wygrać. Ale jedyne to jest lotto otwarte, jak rano do pracy i sobie idę. I co mamy w bonusie? A w bonusie mamy pusty worek. I co? Została nam ostatnia zdrapka z szybkiego 50, szybkie 50. Czy będzie na minusie? 2, 4 zł, 50 tysięcy, 4 zł, 50 tysięcy, 100 zł, 500, 2 i mamy worek, czyli dublada. I ostatnią dzisiejszą zdrapką, którą przygotowałem, to jest wielka czarna perła. Tutaj szukamy symbolu dolara, czy tam też banknotu, jak zwał to zwał. I symbol pierścionka, który mnoży wygraną razy 2. No to co? Lecę. A mamy różę, cytrynę. Nie wiem, czy było widać, czy nie było widać. Tu mamy jakiś trofeum, biedroneczkę, podkowę, szpilki, pantofelki. Niech im będzie Wojtek. Zmieniam stronę mojego drapacza. I co mamy? Słoneczko. Czy zaświeci słońce dalej? Auto. Kwiat. Winogron. Tu mamy, co tu mamy? Prezent. Wiśnie. Bransoleta. Ciężko się tu drapie, powiem szczerze, ta warstwa, nie wiem, czy zleżała, czy szyki. Mamy gwiazdę.
Tulipan to dla wszystkich pań. Kłódeczka. Zegar oraz koronę, czyli zdrapka przegrana. Jeszcze sprawdzę tylko kontrolne, bo może akurat coś przegapiłem. Tak, LMC. Także nie udało się w tej drugiej części, niestety, same pustaki, no ale co? Ale mamy jedną perełkę właśnie w Morzu Pieniędzy. Spójrzcie jeszcze, proszę bardzo, na tą zdrapkę. No i dyszkę mamy w Paradiso, także no Paradiso to tak średnio, powiem szczerze, na minusie dyszka. No ale Morze Pieniędzy bardzo mnie zaskoczyło pozytywnie. Jeżeli, drogi widzu, podobał Ci się odcinek, to zostaw subskrypcję, jakiś ślad po sobie w postaci łapki w górę, komentarza. Ja ślicznie dziękuję, że oglądałeś dzisiejszy odcinek. Zachęcam do oglądania kolejnych. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.